Rudobrody w krainie krasnali. Rety! Krasnal Dobromir pędził przez miasteczko ile sił w maleńkich krasnalich nóżkach. Uciekajcie, przyjaciele! Nadchodzi Rudobrody! Na dźwięk tego strasznego imienia wszyscy zadrżeli. Krasnal Kosiarek porzucił swoje ulubione zajęcie – strzyżenie trawy. Kucharek przerwał gotowanie, a porządniś cisnął miotłę w kąt i wziął nogi za pas. Żółw Pośpieszek z wrażenia zgubił hulajnogę. Nawet ospałek, największy śpioch wśród krasnali, zaniepokojony wystawił nos spod kołdry. Skąd takie poruszenie wśród małego ludku? Kim jest ten Rudobrody? Olbrzym z rudą brodą już raz odwiedził krainę krasnali. Cóż to się wtedy działo? Wielkolud człapał po okolicy, depcząc swoimi ogromnymi buciskami wszystko, co tylko stanęły mu na drodze. Drzewa i domy, studnie i ogródki. To była prawdziwa katastrofa. I choć działo się to przed wielu, wielu laty, krasnale do dziś pamiętają tę straszną historię. Przekazują ją sobie z pokolenia na pokolenie ku przestrodze. A dzisiaj Rudobrody znów przybywa do miasteczka. Aż strach pomyśleć, co czeka biedne krasnale. Dzień dobry! Huknęło gdzieś z chmur. Hej, hej, skrzaty! Nie bójcie się mnie. Obiecuję, że tym razem będę chodził na paluszkach. I rzeczywiście, Rudobrody szedł przez miasto, niczego nie niszcząc. Nie do wiary. To co? Poczęstujecie mnie herbatką? Zapytał nieśmiało. A kucharek już gotował wodę w największym saganie, jaki udało mu się znaleźć w miasteczku.